Z jednej strony w branży się poprawiło, wzrosły ceny wielu produktów mleczarskich, tłuszczu mlecznego, masło idzie w górę, chociaż nie tak bardzo, jak, jakbyśmy chcieli, ze względu na, na silną, na silną złotówkę, ale raz po raz pojawiają się yy, prasowe artykuły i nie tylko, no, z, alarm, z alarmującymi tekstami typu masło po dziesięć złotych za kostkę, a nawet więcej. Jak na razie, jak na razie to taka cena nam nie grozi, no ale to niewątpliwie wielkie sieci handlowe przygotują się do wzrostu cen, cen masła na półkach, no i dzięki temu osiągną większą, większą prowizję, większą, większą markę. Podobnie jest z innymi produktami mleczarskimi. No wprawdzie już gołdę sprzedaje się po dwadzieścia jeden złotych za kilogram, ale normalność w serach wróci moim zdaniem, gdy ta gołda będzie kosztowała w cenie, będzie miała cenę zbytu dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć złotych za kilogram, wtedy wróci na rynek, na rynek ożywienie. Jak na razie wielkie sieci grają w tą samą melodię, domagają się cały czas poprawienia warunków handlu i sugerują obniż, obniżki cen, cen zbytu albo utrzymanie dotychczasowej ceny zbytu i nie bardzo godzą się na, na podwyżki, na podwyżki cen zbytu, chociaż takie następują. Jest jakaś presja ze strony zakładów mleczarskich, ale nie, nie tak udana, jak myślą, myślą rolnicy. sześćdziesiąt parę procent handlu mlekiem odbywa się w kraju, przetworami mleka. Dominują wielkie sieci handlowe. Tylko trzydzieści parę procent mleka w ekwiwalencie wyrobów musi wyjechać za granicę. I tak, zagraniczny handel zagraniczny się poprawia, ale też nie tak bardzo, bo otłuszczone mleko w proszku trudno sprzedać po jedenaście pięćdziesiąt, jedenaście sześćdziesiąt, a to jest niestety nadal podstawowy towar eksportowy yy, polskiego mleczarstwa. Zagadką nadal są Chiny i inne rynki zbytu. Mleka brakuje przez pogodę. Choroba niebieskiego języka zagościła w państwach, starych państwach U E, dotarła do, do Danii, jak dotrze do Niemiec, no to Będzie masowe wyrzynanie krów. Oby nie dotarła do Polski. Jak na razie mamy, mamy jakieś perspektywę wzrostu do, do, do początku grudnia, bo na święta nie ma żadnej hossy. Raczej ten, kto myśli, że na świętach zarobi, ten traci, a od pierwszego stycznia pojawią się nowe ceny zbytu produktów mleczarskich i, i może być z tym różnie. Raczej jest gorzej niż lepiej. Dziękuję.